Drogą krajową numer 86 jadę teraz przez powiat będziński. Jeszcze kilka miesięcy temu tutaj ten odcinek, którym teraz jedziemy, a więc odcinek choćby w tym miejscu leżący na terenie Dąbrowy Górniczej. Jechaliśmy tutaj po jednej jezdni, ponieważ tutaj w rejonie zjazdu chociażby, czy też skrętu do Dąbrowskich Ratanic mieliśmy remont mostu. Tutaj na tej niewielkiej rzeczce był właśnie remontowany most. Dzisiaj jest już wszystko przejezdne. Przejezdne również skrzyżowanie łączące drogę krajową numer 86 z Preczowem oraz z Ratanicami.